Dzień dobry, 30 lipca, dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela 23 lipca. Rynkiem trybunalskim zawładnęli miłośnicy miodu. Stragany wystawili producenci tego słodkiego przysmaku. Święto miodu odbyło się po raz dziewiąty. Nie zabrakło również występów zespołów ludowych. Poniedziałek 24 lipca. Nad naszym regionem przeszła dość silna burza. Między innymi strażacy z OSP Przygłów mierzyli się z jej skutkami. W całym powiecie odnotowano kilkanaście podobnych zdarzeń. Wtorek 25 lipca. W Miejskim Amfiteatrze w Piotrkowie Trybunalskim odbył się kolejny spektakl dla dzieci. Tym razem aktorzy z Teatru Promyk wystawili spektakl pod tytułem Bajka Indiańska. Kalinków, gmina Aleksandrów. Podczas prac polowych doszło do wypadku. W trakcie naprawy kombajnu maszyna zsunęła się z lewarka, co skutkowało przygnieceniem 61-letniego mężczyzny. W wyniku wypadku poszkodowany złamał nogę. Środa, 26 lipca. Między Bełchatowem a Piotrkowem Trybunalskim w miejscowości Helenów doszło do zderzenia dwóch samochodów. W wyniku zdarzenia jeden z kierowców został ranny. Czwartek, 27 lipca. Na Stadionie Miejskim przy ulicy Żwirki w Piotrkowie Trybunalskim odbył się kolejny letni piknik. Wszystko w ramach akcji Lato w mieście. Piątek, 28 lipca. Piotrków. Około godziny 14 zapalił się pustostan u zbiegu ulic Zamkowej i Wspólnej. Prawdopodobną przyczyną było podpalenie. Sobota, 29 lipca. W Wolborzu na terenie ZSCKU odbył się piknik z okazji 25-lecia powiatu piotrkowskiego. Impreza odbyła się pod nazwą Powiat Folklorem Malowany. Oprócz stoisk kół gospodyń wiejskich na scenie zaprezentowały się lokalne zespoły ludowe oraz zespoły z Armenii, Czarnogóry, Mołdawii, Serbii oraz Słowacji. W międzyczasie odbył się również mecz piłki nożnej pomiędzy pracownikami starostwa powiatowego i urzędnikami z Mołdawii, zakończony zwycięstwem tych pierwszych 4-3. W sali widowiskowo-teatralnej Miejskiego Ośrodka Kultury w Piotrkowie Trybunalskim odbył się koncert legendarnego zespołu Universe. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.